Siemano, dzisiaj się troszeczkę wypowiem na temat y, ostatnich wydarzeń, no ale szczerze mówiąc, co do ostatnich filmików na YouTubie, które widziałem, to naprawdę, mm, w skrócie, Kruszwil wywalił Karzeła i powrót Kononowicza do domu. No to zaczynamy. E, wątek e, w, u Kruszwila ciężko to nazwać wątkiem, to raczej taki serial. Mm, jakby to stwierdzić, Kruszwil z e, nietypowego dzieciaka, który jest pierdolnięty, stał się łasy na fame i według mnie Kruszwil nie jest do końca normalny. Czy, czy na tych filmikach stara się być normalny, no ale jak przypomnijmy, a jak przypomniemy, jak się przypomni akcję sprzed roku, dwóch, jak palił świeżaki, to ktoś powie, no Kruszwil rzeczywiście taki pierdolnięty. Tylko czy był pierdolnięty, czy to była ustawka? Oczywiście kto normalny pali pluszaki, no. Serio? Dobra, ale wracając. Wyrzucił tego małego tam karzełka za to, że tam, e, nie wiem, za jakieś tam kłótnie, ble, ble, ble i tak dalej. No i stary Kruszwila próbował go przekonać, ale z, ma, mały, tak go nazwę, e, mały nie stwier- stwierdził, że ni chuja i tak jak olej, mm, olejnik, czy olejniczak, już nie pamiętam jak się nazywał, e, pojedzie pociągiem i oleje e, Kruszwila. W sumie Kruszwil stracił trzon swojego uniwersum, stracił Kubańczyka, kamerzystę, stracił naprawdę wiele y, osób, którym zawdzięczał, <laughs> powiedzmy, że fame. A teraz y, Kruszwil ma jakąś nową ekipę, ale ta nowa ekipa to w ogóle... Jak patrzę po niektórych osobach, to chyba kurwa zbieranina, a nie dobrze wyszko... Osoby, które są godne w ogóle naśladowania. Był taki kanał Kamerzystka i coś tam. To było chyba dziewczyny, domniemanej dziewczyny Kruszwila, ale ten kanał był spierdolony, bo to nudny, nudna imitacja. W ogóle Kruszwil od ostatnich, przez ostatni rok spadł, spadł na głowę, po prostu spadł ten, na głowę, na szyję, że tak powiem. Po prostu jego kanał nie jest dosyć lubiany, bo wiele osób krytykuje jego zachowanie. Zresztą to jest chore, bo jedni mówią, że on jest chory, z drugiej strony jest pierdolnięty, z drugiej strony, z trzeciej strony go bronią, z czwartej strony go olewają, mają go w dupie, więc jaką stronę obrać? Żadną, po prostu olać tą całą sytuację.
I na koniec wątek Konona. E, Kononowicz wrócił do domu mm, jakieś dwa dni temu i oczywiście po dniu, po jednym dniu pojawił się filmik niejaki pielęgniarek z Podlasia, mm, tak się chyba nazywa, które podobno były u niego i które podobno major je żądlił w wiadomo co. Mm, Mecenas Piaseczna, e, tutaj polecam kanał King of the Diamond. E, tutaj jest krótki filmik, jak e, mecenas gada z Kononem na temat tego, że dwie dziewczyny, w cudzysłowie, e, były u, nie, u niego, niejaka Asia i Monika, nie, nie myląc tej z Krakowa. Więc y, tyle można powiedzieć. Podsumowując, jeśli Kruszwil będzie się utrzymał na takim poziomie, to niedługo zapomni o nim cały YouTube. Może i lepiej, bo przynajmniej już y, wszyscy youtuberzy go już i tak olali ciepłym moczem. Był popularny dwa lata temu, rok, teraz dogorywa. Niestety. Tak samo trzon Uniwersum siedemnastki też dogorywa i prawdopodobnie się rozpadnie w przyszłym roku albo nie wiadomo kiedy, więc to jest krótki filmik i trzeba przyznać, że już bardziej niżej się upaść nie da, bo mm, jak patrzę na niektórych youtuberów, to myślę, gdzie, gdzie świat postąpił źle? Bo tyle jest zagranicznych pseudokanałów. Na przykład y, o takim gościu, który się maluje. Facet, który się maluje. Dla mnie to trochę jest odrażające, no ale co kto lubi. Albo taki, co Dark Angel niedawno się wypowiedział, czyli Jesse Beacha. Jezu, podzielam jego zdanie, podzielam zdanie Dark Angel, ma, ma całkowitą rację, po prostu on jest popierdolony. Już Gracjan Rostocki przy nim jest Einsteinem umysłu. Chociaż Gracjan Rostocki zachowuje się infantylnie, to przynajmniej mm, Rostocki e, w przeciwieństwie do Jesse Beachy, że tak nazwę, e, zachowuje się w miarę normalnie, tam bardziej śpiewa swojej, mm, po swojemu. I poza tym, że Rostocki też dogorywa jako gwiazda, przynajmniej jest normalnym człowiekiem i przynajmniej normalnie się zachowuje. No, może się, ty, może się nie zgadzać, ale Gracjan przy Jesse jest najnormalniejszym chłopem na świecie. No, poza tym, że już jest po pięćdziesiątce, no ale trzeba chłopu oddać, że ma talent do rysowania, bo Żaden chyba zdrowy mężczyzna po pięćdziesiątce nie umie tak malować. Trzeba mu oddać, że wie, jak prowadzi swój kanał, wie, jak gotuje. Po prostu z początkowego debila zrobił siebie normalnego, w miarę przyzwoitego youtubera. Zrobił parodię Meksykanu, co nawet dobrze zrobił. Tyle. Yy, więc siemano, siemano. Nara.